No, to tu jednak, obok. Popierdoliły mi się budynki, ale doszedłem. No niestety, moi drodzy, nie mogłem tego nagrywać dyktafonem, ponieważ policjant nie wyraził zgody, a jest tam nawet takie są obrazki. Niby to jest osoba publiczna, więc nawet nie powinniście się pytać, bo jest to osoba publiczna i podlega, ale byłem, złożyłem zeznania, pokazałem rozmowy, gdzie ludzie mi zgłaszali to bezprawie. Teraz wszystko trafi do prokuratury w Nakle. No, no co mogę wam powiedzieć? <laughs> Znam prezesa sądu w Nakle i wiem, że sprawa będzie zamiecona pod dywan, ale mamy zawsze na papierze coś i później możemy pisać odwołania do następnych instancji, do następnych instancji. Będziemy działać, będziemy robić, strajk będzie, jak widzicie, będzie, będzie strajk zrobiony legalnie, na wszystko będę miał pozwolenia, papiery, tak więc kiedy ten strajk będzie, śledźcie Facebooka, śledźcie kanał na YouTube, bo jak mi Facebooka zablokują komuchy, to wtedy działam na kanale na YouTube. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wyszedłem właśnie z komendy, teraz idę coś zjeść, bo jestem tak głodny, że ja cię pierdzielę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się.